Jak to? Widzisz, G cztery pomocy tu wszyscy.
Umówił się ze mną na coś i nie dotrzymał słowa.
Czajer piasek. Na co się umówił?
Że Natalii zatrudni.
A czemu nie zatrudnił?
No nie wiem, bo mu dwie kobiety powiedziały, że nie. Powiedziałem Natalii, że załatwiłem mu jej robotę, przyjechałem się zatrudnić, a on mówi jednak nie. Mówię, no to ja też jednak nie.
O kurwa!
No kurwa, będzie, będzie chyba bulone dziewczyny.
Jakie dziewczyny? E.
E.
A, sorry, dziewczyno. To twój chłopak jest?
A pan stoi po jakim pasie? Na jakim pasie pan stoi? W Anglii pan jest, czy o chuj chodzi?
Jeszcze raz, ile masz w pasie? Mnie to nie interesuje, słabo słyszę, odkręć szybkę.
To pan też odkręci szybkę.
Ale my nie mamy szyby z przodu, więc jest przepływ.
Jest szyba z przodu. Kłócić się będziemy?
Możemy się...
Mować już. Panowie. Co wy na to, żeby delikatny manewr e, pitch? Ej! Uderzył mnie ktoś.
Przepraszam, ja was nie dotknąłem, przepraszam, naprawdę, nie chciałem.
Na razie go nie pitujmy. No i tak nie ucieknie.
Ja bardzo przepraszam.
Rozumiem, rozumiem.
Startujemy Vespucci Boulevard, kierunek wschodni.
W porządku.
Ja pana popcham, żeby szybciej było.
Za chwilę będziemy mijać czerwony park.
Proszę. Wyruchany, wyjebany!
Dobrze, Zak.
No kurwa, wyjebało mi grę, no. No nie tak, jak wyjebałem wszystkich. Ja pierdolę. Bo na tym okrążeniu zaraz skończymy.
Uspokój się, Zak! No nie bij mnie!
O! O! Porwało go!
Parówa poprawne, ale spotkanie aplikacja dziewiętnaście zero zero.
Witam wszystkich, siemano, dziękuję bardzo, Toruś.
Obecność obowiązkowa, służba ma nie być.
Dzięki wielkie. Ale kołnierz to Dix robi Michalicji.
Jaki gracz serdeczny.
No to mi się podobało.
Słuchaj, albo zaczynasz grać w poważne gierki typu C S FIFA, albo to koniec kooperacji. D.
Kręcę się na chuju.
Ktoś się tam zabił. Ty kurwa, się wyrucham się, tu coś.
Sorry.
A, który jestem?
Że na samym końcu na tej
Ja.
Ała, doktorze! Kurwa!
Dzięki.
Moja kostka! Ała!
Ktoś mnie przypierdol...
Doktorze!